Siema.
Siemano, dzisiaj lecimy unboxingiem paczuszki.
Od sklepu PiroGrzmot z donate'ów. Dziękujemy za wspieranie naszego kanału i możecie wpaść do sklepu PiroGrzmot z kodem PiroŚwiry. Macie minus dziesięć procent taniej i sto procent szans na dostanie gratisu.
Co to za nóż przyniósł, nie?
To nie wiem, kuchenny jakiś wziąłem z domu.
Ten to jak nie wiem.
Na dobrą stronę kraju. <laughs> Eee, jaki tępy chłopy za jak idzie. A i możecie wpaść na kanał Piromyk, który nagrywa różne profesjonalne pokazy pirotechniczne.
Na tym kodzie powiedziałeś?
Tak, powiedziałem o kodzie.
Który
I może będziemy mieli współpracę ze sklepem odpalaj kropka p l, ale to jeszcze się okaże.
się okaże.
No właśnie, mamy dostać informację.
Dawno odcinków nie było u nas na kanale.
No, tym bardziej unboxingów. W sensie unboxing ostatnio wleciał, ale tu, tu są fajerwerki na testy.
Jest ogólnie,
Możemy was, możemy wam obiecać, że za niedługo dostaniecie jakiś odcinek z tego.
jest ogólnie problem z tymi z cenami, bo ceny fajerwerków są teraz tak wygórowane, ale podobno mają spaść.
No, ceny drastycznie. No, drastycznie wzrastają. No, coś tam. Nie wiem, czy oglądacie Mahonego, ale pewnie tak, bo to jest naczelny wódz. I on tam mówi, że ceny pirotechniki mają spaść. Wyrzucę do śmietnika.
W sumie dzięki niemu też otworzyliśmy nasz kanał, bo wzięliśmy z niego przykład.
No, dzięki Mahonemu właśnie otworzyliśmy kanał. To jest właśnie to. Naczelny wódz pirotechniczny. No, coś już tam widać. Ujawnij coś. No. Myślę, że paczucha wam się może spodobać, bo w sensie kwota, którą wydaliśmy za paczkę, jest to sto dwadzieścia złotych. Karton sztuk jedno.
Dobra, wyjmuj pierwszą rzecz.
To ja mam tak. Odwrotnie. Wyrzutnia Little Boy, szesnaście strzałów, Extra Loud, jakiś, nie wiem co to jest, od S R Pyro, szesnaście strzałów, wyrzutnia Titanium Salute, jest tu napisane. Informacja o wyrzutni. Mm. Nie wiem, co to jest. Kategoria F dwa. Mamy tutaj, już wam mówię, mamy tutaj, mamy tutaj rok produkcji. Nie wiem, może to będzie pisać klasa druga? Nie pisze gramatury? Coś niemożliwością.
No tu mamy dwadzieścia milimetrów tego Titanium Salute, dwadzieścia sekund i na piętnaście dwadzieścia metrów, nie? To będzie walić.
Czyli wyrzutnia hukowa.
Będzie walić.
Ja mam wyrzuteńkę Magma od Triplexa. Ma tylko ląd podstawowy, szesnaście strzałów. Kod produktu to T X B sześć zero cztery. No i mamy tutaj
Klasa, klasa, czekaj, powiem już. sto cztery grama na całą wyrzutnię, dwadzieścia milimetrów, dwanaście strzałów. A klasy, A klasa, klasa, klasa.
klasa
F dwa.
F dwa.
No i lecimy z następną, to może zaraz nawet coś... O. Mamy P siedemset pięćdziesiąt, tak zwane mega piratki od Maxema, nowość. Tu macie informację, kategoria F trzy, sześć gram na całe opakowanie, więc szału się nie spodziewam.
No nowe petardki ogólnie, nie?
dwa tysiące dwadzieścia dwa, Maxem, mega piratki,
No ja mam tutaj P pięćset, takie coś a la P tysiąc, ale no ale dużo słabsze, no bo to jest robione na podobie.
P pięćset. No, <laughs> bardzo identycznie wyglądają, nie? Ile mają gram na sztukę?
No czekaj. Wywrócę. siedem przecinek dwa grama na paczkę.
No tu już jest starszy produkt.
Klasa F trzy.
Rok.
Yy,
siedem przecinek dwa gram na całe opakowanie, no to...
dwa tysiące dwadzieścia jeden rok produktu.
No to ja mówiłem już.
A.
No i to wszystko. Od Maxema też. Mamy na sztukę... Ile? zero przecinek trzy. A tu, czekaj, powiem. To jest zero przecinek trzy. Ciekawe.
Mamy rakiety Voodoo od Jorge. Yy, sześć sztuk.
sześć trzy. Kod produktu trzy siedem siedem pięć. Na, na całe opakowanie jest dziewięćdziesiąt sześć, jak dobrze pamiętam. Klasa druga. Tu macie informację.
Efekty.
Czekaj, mogę na chwilę? Już ciebie. Gramaturka, oczywiście C. Jakość. Halo, jakość. dziewięćdziesiąt sześć. sześć sztuk, rakiet Voodoo. No i tak się prezentują zakupy za sto dwadzieścia złotych zrobione w sklepie z PiroGrzmot, używając kodu rabatowego PiroŚwiry. No.
To by było na tyle chyba w tym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Nara, do, do następnych.
Dola, no za niedługo będą testy pewnie, nie? No i to by było tyle, siemaneczko.